Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj gościmy na wyspie Islay. W pięknym miejscu, piękna whisky do spróbowania. Pierwsza destylarnia, o którą zahaczyliśmy na tej wyspie, to destylarnia, która znajduje się zaraz po drugiej stronie ulicy. Zresztą zobaczcie sami. Destylarnia Bruichladdich. I właśnie o jednej z whisky z tej destylarni zaraz Wam opowiem. Zapraszam. W dzisiejszym wideo, moi drodzy, będziemy degustować whisky właśnie z destylarni Bruichladdich, z destylarni, która jest zaraz za mną. I na wstępie chciałbym Wam tylko powiedzieć, że bardzo przepraszam za ewentualną jakość dźwięku, bądź ewentualne ruszanie się, poruszanie się obrazu, ale naprawdę jest tutaj bardzo wietrznie, wieje przeogromnie, jesteśmy nad morzem i tak naprawdę no, statyw cały się porusza wręcz razem z kamerą, także wybaczcie mi. A że jestem w tej chwili sam, więc muszę sobie sam jakoś radzić, więc przepraszam z góry za jakość dźwięku, za ewentualną jakość, niedoskonałość obrazu, ale mam nadzieję, że jakość whisky zrekompensuje Wam te niedobory. Moi drodzy, dzisiaj Port Charlotte, dziesięcioletnia edycja. Jest to oczywiście whisky dymna, whisky torfowa. Jak wiemy, Bruichladdich produkuje whisky nietorfową, tak samo jak whisky heavily peated, czyli ciężko torfową, do której się zalicza właśnie ten Port Charlotte, ale również destylarnia Bruichladdich słynie z produkcji bardzo, ale to bardzo mocno torfowych whisky, czyli whisky Octomore. Dlatego też dzisiaj przyjrzymy się tej edycji torfowej, ale na szczęście nie na tyle torfowej, aby odrzuciło od tej whisky osoby, które w świat torfu chcą wchodzić, gdyż w przypadku akurat tego Port Charlotte mamy do czynienia z ilością czterdziestu P P M-ów, czyli nie jest to aż tak dużo, więc nie powinno być aż tak groźnie i aż tak torfowo. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tą edycję, mamy tu do czynienia z dwoma rodzajami beczek. siedemdziesiąt pięć procent są to beczki po bourbonie, beczki pierwszego napełnienia, pierwszego bodajże i drugiego napełnienia. Jak również mamy tutaj beczki po czerwonym francuskim winie około dwudziestu pięciu procent.
Także czterdzieści P P M oczywiście w przypadku Bruichladdich wszystkich edycji, czy będzie to Bruichladdich Classic Laddie, czy Port Charlotte, mamy do czynienia z whisky zabutelkowaną w mocy pięćdziesiąt procent. I tutaj destylarnia naprawdę pokazuje, że można to zrobić nawet w edycjach podstawowych. Oczywiście w przypadku destylarni Bruichladdich mamy do czynienia z whisky, która jest nie filtrowana na zimno, nie jest barwiona karmelem. Tak jak chcemy to whisky tak naprawdę zobaczyć i degustować. Naturalnie, przyzwoicie, destylarnia nad morzem, więc możemy się spodziewać na pewno jakichś morskich klimatów whisky. No muszę przyznać, że jest tutaj naprawdę, naprawdę pięknie. Chyba mógłbym tu mieszkać, tak naprawdę. Zobaczmy, jak ta whisky pachnie i jak smakuje. Na nosie bardzo fajnie, trochę owoców i faktycznie ten torf nie jest aż tak mocny, jakby się mogło wydawać, jeżeli chodzi o wyspę Islay. Mamy trochę wanilii, mamy odrobinę karmelu, mamy trochę nut morskich, powiem szczerze. Jest taka delikatna słoność, taki słony karmel. Natomiast ta dymność, ten torf nie jest tak ogromny, nie jest tak uderzający, nie jest tak medyczny, jak można się spotkać z takowym torfem w destylarniach sąsiednich tutaj. A powód jest bardzo prosty. Destylarnia Bruichladdich sprowadza torf z Inverness, czyli ze szkockiego mainlandu, czyli nie używają oni tutaj torfu lokalnego, ale naprawdę kładą duży nacisk na tak zwany terroir, czyli starają się używać naturalnych składników, lokalnych, więc ten torf tutaj w wypadku tej whisky ma taki charakter bardziej ogniskowy, powiedziałbym. Coś, co jest zbliżone do Ardbega, natomiast no, jeżeli chodzi o, o sam odbiór tego torfu, no jest ona w tym momencie delikatnie, delikatnie lżejsza niż sam Ardbeg. Wiadomo, moglibyście zapytać, jak można degustować whisky w taką pogodę, kiedy wieje, kiedy te aromaty z kieliszka uciekają. Powiem Wam szczerze, no w tej chwili zostało około jednej trzeciej butelki, więc to whisky znam już dość dobrze. No niestety jedna trzecia. No i ciemne szkło w butelce jak zwykle w, yy, czasami potrafi być denerwujące, aczkolwiek w tym wypadku nie jest ono aż tak ciemne, nie jest czarne, więc widać, ile whisky zostało, więc ogólnie bardzo fajna butelka, tak jeszcze abstrahując. Dobra, wracamy do aromatu. Jest naprawdę przyjemnie, jest, jest torfowo, no. Ta whisky to wszystko, czego miłośnik whisky torfowej mógłby oczekiwać od whisky. Tak naprawdę mógłby oczekiwać od swojego ulubionego napoju. Zobaczmy, jak smakuje.
pięćdziesiąt procent jest fajna moc whisky. Bardzo, bardzo fajnie gra na języku. Jest oleista, jest słodka, jest tłuściutko, jest przyjemnie. Słodycz fajna, dość przyjemna, pod kontrolą. I oczywiście na języku tego torfu, tego dymu już jest więcej. Jest to naprawdę bardzo przyjemny, bardzo fajnie wkomponowany w karmel, w wanilię, słony karmel, morskie klimaty. Jest podobnie jak w aromacie, gdzie ten charakter dymu jest taki typowo ogniskowy. To jest dym taki popiołowy, dym cygarowy powiedziałbym nawet. Jest sporo owocowości i ta owocowość wynika z samego destylatu przede wszystkim, bo w przypadku tej destylarni mamy siedemdziesiąt dwie godziny fermentacji. Nie jest to zbyt dużo, natomiast wystarczająco, aby sporo tych frakcji owocowych powstało i to tutaj zdecydowanie w tej whisky jest wyczuwalne. Przełykamy, dostajemy trochę pikantności, bardzo przyjemnej pikantności, która się fajnie komponuje z tą słodyczą. Gdzieś tam się pojawiają te nuty, powiedziałbym, tego, tego wina, gdzieś tam jakieś odrobinę, jakieś takie być może truskawki, trochę brzoskwini na pewno, trochę, trochę jakiejś jagody nawet, coś w tym, coś w tym kierunku. Truskawka, malina, poziomka, ewentualnie jakaś czerwona jagoda. Jest przyjemnie, jest fajnie, jest torfowo, jest słodko. No naprawdę, whisky bardzo poczciwa. Mamy tutaj oczywiście deklarację wieku, jest to whisky dziesięcioletnia, którą można dostać przynajmniej w Wielkiej Brytanii za około czterdzieści funtów. Te ceny oczywiście rosną. Ja tą butelkę kupiłem jeszcze w czasie, kiedy można ją było spokojnie zdobyć za trzydzieści kilka funtów. Teraz w tej chwili kosztuje chyba czterdzieści czterdzieści pięć funtów. Jak dla mnie ta whisky to jest bardzo dobry konkurent dla Ardbega dziesiątki, o którym zresztą niedawno rozmawialiśmy. I powiem Wam szczerze, osobiście jak dla mnie chyba to ta whisky z Ardbegiem dziesiątką spokojnie mogłaby wygrać. Zrobię dla Was takie porównanie. Umówmy się tak, zrobię dla Was porównanie, zrobimy Port Charlotte dziesiątka kontra Ardbeg dziesiątka i sprawa nam się wyjaśni. Bardzo proste.
Dziękuję Wam za czas poświęcony na obejrzenie tego wideo. Jeszcze raz przepraszam za jakość. Wiem, że może to być trochę denerwujące, ale tak jak mówię, no cieszę się chwilą i powiem Wam szczerze, whisky z destylarni, pita przy destylarni, w tym klimacie, w którym powstaje, w okolicznościach przyrody, w której powstaje, jest naprawdę niesamowita. Ja nadal będę cieszył się chwilą, a Was wszystkich pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.